Droga Agnieszko, na wstępie bardzo dziękuję za wiadomość z dużą porcją ważnych informacji oraz ciepła i życzliwości. Ja również bardzo się cieszę, że już jutro się zobaczymy, a ja rozpocznę tą cudowną przygodę pod Twoimi skrzydłami. Jeśli chodzi o mnie, to mam dwadzieścia siedem lat i mieszkam w Warszawie. Na co dzień pracuję jako stewardesa w polskich liniach lotniczych LOT, dzięki której to pracy poznałam niesamowitych ludzi i odwiedziłam wiele pięknych miejsc. Interesuję się dodatkowo gotowaniem i projektowaniem wnętrz. Zdecydowanie jestem kociarą, czego najlepszym przykładem są moje dwa rozbójniki, cheddar i brie. Tak, jestem fanką sera i wina. Postrzegam siebie też jako osobę dobrze zorganizowaną i otwartą. Mam wiele pomysłów na siebie i marzeń, a jednym z nich jest organizowanie przyjęć i eventów, a w szczególności wesel. Dlatego też tym bardziej się cieszę z udziału w kursie. Mam nadzieję, że da mi on wiedzę i dawkę pewności siebie, abym po jego zakończeniu mogła zacząć realizować moje marzenie. Do zobaczenia, Gabi, czyli Gabriela Porada. Jak to się stało, że mając pracę, o której marzy milion dziewczyn na tym świecie, łącznie ze mną, regularnie jak widzę ogłoszenie tutaj niektórych linii lotniczych, tak mówię do Wojtka, kochanie, a może jednak ja powinnam pójść spełnić, wiesz, popracuję chociaż miesiąc, ale wiesz, odhaczę sobie w C V. Jak to się dzieje, że mając taką wspaniałą pracę marzeń, ty marzysz o ślubach?
Ojejku. Um, znaczy ja początkowo w ogóle pracowałam w zupełnie innej branży e, i gdzieś zawsze to było takim moim marzeniem, żeby spróbować swoich sił właśnie. Ale to było takie marzenie gdzieś daleko zakopane. Mówię, a najpierw jedna rzecz, potem druga rzecz i jakoś to się rozmyło. I wiedziało o nich w ogóle niewiele osób, w tym moja przyjaciółka, która zobaczyła, że jest e, rekrutacja i można powiedzieć, że trochę siłą mnie tam zaciągnęła. Ja tak nieprzygotowana, nieprzekonana poszłam i no to był jakiś złoty strzał, dostałam się za pierwszym razem. Wtedy stanęłam przed wyborem, co zrobić. Zostawić wygodną pracę, której, w której miałam super ludzi, w której mi było bardzo dobrze i zaryzykować pójść, bo to, że się dostałam, nie było pewnikiem, że zacznę latać, bo jeszcze przede mną był bardzo długi, bardzo długie szkolenie zakończone egzaminami. No i niestety jak się tych egzaminów nie zda, no to się nie zostaje stewardessą. Ale postanowiłam, mówię, kurczę, to zawsze było moje marzenie, próbuję. No i udało mi się zostać tą stewardessą. Ale gdzieś jeszcze obok tego właśnie marzenia zostania stewardessą miałam drugie marzenie, żeby spróbować swoich sił właśnie w branży ślubnej. W bra- jakby zawsze podobało mi się organizowanie właśnie jakichś wydarzeń, eventów, e, pomaganie różnym osobom i stwierdziłam, mówię, kurczę, jak już odhaczyłam jedno, dlaczego nie odhaczyć drugiego? I postanowiłam spróbować. No i się ponownie udało.
<laughs> Mega. E, mega. No właśnie, o, o tym spełnianiu marzeń, ale nie tylko swoich, ale też innych, no bo tak naprawdę w zawodzie wedding plannera spełniamy marzenia y, w ogromnej większości panien młodych o tym niezapomnianym dniu o białej sukni.
Mhm.
A o czym ty marzyłaś jako mała dziewczynka?
O czym ja marzyłam jako mała dziewczynka? Pamiętam jeszcze, jak wtedy musiałam mieć chyba z, nie wiem, może z dziesięć, jedenaście lat i w telewizji na kanale T L C leciał taki program chyba Say Yes to the Dress, czy jakoś tak.
Mhm.
I ja pamiętam, że ja go zawsze oglądałam z moją siostrą i wybierałyśmy sobie sukienki, w których chciały, które nam się najbardziej podobają. Oczywiście, jak myślę teraz z perspektywy czasu, no nie wystąpiłabym w takiej kreacji, ale wtedy to był oczywiście krzyk mody. <laughs> E, rzeczywiście ja e, jako mała dziewczynka marzyłam o, marzyłam o takim weselu. Teraz wydaje mi się, że nadal marzę, ale wiadomo, że te oczekiwania i ten pomysł na niego jest zupełnie, zupełnie inny niż, niż był te kilkanaście lat temu.
<laughs> A jako mała dziewczynka o swojej pracy marzyłaś właśnie, nie wiem, w ogóle chyba wtedy jeszcze nie było zawodu wedding plannera, przynajmniej w Polsce o nim za bardzo nie wiedzieliśmy.
Mhm.
O czym wtedy marzyłaś?
Wtedy nie marzyłam ani jako mała dziewczynka, ani o byciu stewardessą, ani o byciu wedding plannerką. Wtedy marzyłam o byciu panią dyrektor w korporacji.
Mm.
Tak, to było moje ogromne marzenie. Zawsze sobie wyobrażałam, że wyglądam siebie jako dobrze ubraną panią w obcasach, która ma po prostu władzę, idzie i cały świat po prostu przed nią klęka. I nawet miałam taki swój epizod w życiu właśnie, że pracowałam w korporacji i ta praca przekonała mnie do tego, że jednak chyba nie do końca jest to ścieżka, w którą chciałabym pójść. Bardziej widziałabym siebie właśnie w pracy takiej kreatywnej, gdzie jestem właśnie sobie trochę sama szefem, gdzie mogę się spełniać i gdzie mój pomysł jest moim pomysłem i go realizuję, a nie musi przejść przez ileś tam szczebli i zostanie zaakceptowany lub nie.
Lub nie, dokładnie.
Lub nie.
A powiedz mi, bo z mojej perspektywy wydaje mi się, że ja w ogóle bardzo, bardzo uważam to za świetny pomysł, aby do pracy, którą teraz wykonujemy, na początek dołożyć sobie ten zawód wedding plannera. Bo jednak to nie jest taka praca, do której pójdziemy na trzy godziny, wrócimy do domu, <laughs> możemy zamknąć drzwi i w ogóle się od niej odciąć. Dla wielu z nas jest to ogromny plus, ale są też osoby, dla których to jest minus. Dlatego uważam, że szczególnie na początku takie połączenie pracy, którą mamy obecnie dzisiaj, niestety nie każdą się da, z zawodem wedding plannera jest genialnym rozwiązaniem. A jak to jest u ciebie? I właśnie, bo z mojej perspektywy połączenie zawodu stewardessy, która oprócz tego, że spędza ileś tam tych godzin w samolocie, no to jednak doleci na miejsce, ma kilka dni dla siebie, które wydają się idealną, kreatywną przestrzenią do tego, żeby właśnie pracować nad swoim biznesem.
Mhm.
A jak to jest w praktyce?
W praktyce. <clears throat> No tak jak powiedziałaś właśnie, staram się połączyć latanie z właśnie z organizacją tych eventów, ślubów, z, z planowaniem tego wszystkiego. I często jest właśnie tak, że pracuję właśnie z pokoju hotelowego albo wracam do domu po locie i wtedy dalej tego samego dnia lub następnego pracuję. Także wciskam, wiadomo, ten grafik lotniczy mam taki z góry narzucony, więc jakby muszę się pod niego dostosować i gdzieś tam zawsze staram się właśnie wtykać te momenty, gdzie otwieram komputer i wtedy działam, że tak powiem, w tej mojej drugiej branży, tak?
Mhm.
Ale to jest czas, który ja sama, przy sobie, sama sobie wybieram po prostu. Więc to też jest fajne, że, że decyduję się na przykład, że teraz jest czas dla mnie i chcę pójść pozwiedzać, załóżmy, albo odpocząć, a teraz jest właśnie czas na, na pracę.
Mhm. Na tworzenie swojego własnego biznesu.
Na tworzenie, dokładnie.
A jak to inaczej czujesz? No bo jednak jak jesteś w samolocie, no to są te wszystkie procedury, tak trzeba, odgórnie narzucone, e, a we własnej firmie, no to ty przejmujesz stery.
Tak. Ale ja sobie świetnie narzucam <laughs> sama zadania i y, robię listę oczywiście miliona rzeczy, które mam do zrobienia i niesamowicie satysfakcjonujący jest ten moment, kiedy mogę tak odhaczyć. Także y, rzeczywiście nie ma w mojej firmie nikogo nade mną, ale wydaje mi się, że ja sama sobie jestem świetnym takim katem stojącym nad sobą i się pilnującym, żeby zrobić wiele rzeczy, żeby po prostu nie odkładać, bo y, właśnie jestem taką osobą, która nie lubi odkładać sobie rzeczy na później, bo one mam cały czas wtedy z tyłu głowy i mam wrażenie, że męczy mnie to bardziej psychicznie, że jakbym miała zrobić i zapomnieć.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, strasznie jestem ciekawa, jakie, mm, jakich rzeczy, których nauczyłaś się w zawodzie stewardesy, czy na pokładzie, czy w pracy z e, klientami, e, przeniosłaś do agencji ślubnej, e, którą stworzyłaś?
Przede wszystkim wydaje mi się, że multizadaniowość, że potrafię robić wiele rzeczy naraz, jednocześnie myśląc jeszcze o kolejnych rzeczach, które mam do zrobienia i nie powoduje to, że te rzeczy, które mam do zrobienia, są nie, niezrobione. Na pewno ym, też radzenie sobie w takich stresujących sytuacjach. W samolocie jest często tak, że jesteś ty, jest iluś tam pasażerów i jest bardzo mała przestrzeń i się może wydarzyć bardzo dużo. I mam wrażenie, że też podobnie jest na, na weselach, gdzie jest też dużo ludzi i się może wydarzyć wszystko, bo ludzie, jak to ludzie, są nieprzewidywalni.
Mhm.
Um, więc na pewno y, praca stewardessy wyrobiła we mnie taką e, zdolność szybkiego reagowania na różne rzeczy. E, też na pewno nauczyłam się dużo empatyczności, e, takiej chęci współpracy, pomocy ludziom. Um, Wydaje mi się też, że to, że dużo podróżuję, mam dużo też pasażerów zagranicznych, spowodowało też, że bardziej też rozumiem te kultury, które nas otaczają, że nie jestem właśnie zamknięta tylko w tej naszej bańce kulturowej, co też wydaje mi się, że jest bardzo pomocne przy organizacji e, ślubów i wesel, bo wiadomo, że coraz więcej teraz ślubów mamy międzynarodowych.
Mhm.
I te kultury się mieszają. I często jest tak, że jednym osobom jest ciężko zrozumieć kulturę drugich osób. I wydaje mi się, że tutaj świetnym takim właśnie elementem jest wedding planner, który po prostu może stanąć i pewne rzeczy wytłumaczyć, tak?
Tak.
I zrozumieć i czasem dzięki temu właśnie zażegnać jakiś taki Błahy problem, który miał potencjał, aby się rozrosnąć do ogromnego kryzysu.
Tak, jestem pewna, że ty też potrafisz przewidzieć problemy, które mogą się wydarzyć, bo byłaś w tylu krajach, jadłaś tam, poznawałaś ludzi i to, co się nam wydaje, gdzieś tam często jest jakieś zaskakujące, dobór jakiegoś menu, czy nawet ja sama miałam w tym roku na przykład wesele nigeryjsko-nigeryjskie i rzeczywiście dla wszystkich absolutnym wyzwaniem było połączenie kultury, tamtego jedzenia, tamtego szefa kuchni, który gotował na miejscu.
Mhm.
No ja jestem pewna, że, że właśnie taka stewardesa, która lata po świecie, jest, jest w ogóle takim naturalnym wyborem młodej pary, że oni już od razu wiedzą, że wow, ktoś, kto ma takie doświadczenie, na pewno to już się mówi samo, samo przez siebie, tak? Że wow, ona na pewno będzie, e, będzie idealnym strzałem na to, żeby pomóc nam właśnie w takiej międzynarodowej e, sytuacji. A z jakimi parami najbardziej lubisz pracować?
Właśnie chyba z parami, że tak powiem, pochodzącymi z różnych kultur, bo zawsze jest to wyzwanie, ale jednocześnie jakby mogę się nauczyć dużo rzeczy. I jest to dla gości weselnych, którzy zazwyczaj, jeżeli wesele jest w Polsce, przywykli do polskich wesel, więc dla nich to też jest takie wydarzenie dużo większej rangi i to po prostu widać. Oni się też bardziej cieszą, a ja też się cieszę, że, że mogłam pomóc coś takiego zorganizować.
A są jakieś takie korporacyjne, jakieś takie zasady, które przeniosłaś tak jak gdyby prawie, że jeden do jeden do swojej, do swojej firmy, które wiesz, jakim są ogromnym e, ułatwieniem. Ja na przykład, a dorastając w rodzinie, w której e, też mieliśmy stewardesę, ja na przykład byłam totalnie zakochana w procedurach. I jak ja, oczywiście ja tylko o nich słyszałam, ale że na wszystko jest procedura, na to jest procedura, na taki problem jest procedura. Zaimportowałam to, że tak powiem, zaimplementowałam to do swojej firmy. Jeżeli robię coś raz i wiem, że będę musiała to zrobić jeszcze drugi czy trzeci raz, ja od razu tworzę na to procedurę. Jak piszę maila, to od razu robię z niego szablon. Natomiast ja to robiłam tylko na podstawie swoich gdzieś tam dalekich obserwacji. Jestem ciekawa bardzo, jak, jak w praniu. Co jeszcze można byłoby fajnego przenieść z takiego pokładu samolotu na pokład agencji ślubnej?
Wydaje mi się, że <clears throat> na przykład schemat rozmowy z klientem albo właśnie z jakąś tam osobą poboczną, gościem weselnym. Uczeni jesteśmy takich pewnych schematów, jak, jak prowadzić rozmowę, tak? Czyli na przykład jak coś się dzieje, albo jak chcemy do czegoś z jakiejś racji przekonać, albo coś wytłumaczyć. Wtedy jakby też jesteśmy uczeni, aby poradzić sobie na pokładzie z pasażerem pewnych właśnie takich schematów rozmów, tak? Co musi być z nich zawarte. I sama się łapię na tym, że często po prostu to mi już weszło tak w nawyk, że często właśnie używam tego w życiu codziennym.
Z partnerem, jak chcę go do czegoś przekonać.
<laughs> Możliwe.
<laughs>
I też właśnie w pracy w agencji, w, gdzieś tam w rozmowach z klientami.
Tak, no właśnie te relacje międzyludzkie, które na pewno są na pokładzie samolotu i na pewno często ktoś panikuje, ktoś, ktoś strasznie się boi.
Oj tak. <laughs> Oj tak.
No i te wszystkie sytuacje my mamy też na ślubach. Najczęściej w bliskim kontakcie właśnie z młodymi, którzy boją się jednak wyjść z samochodu i czy to już teraz, czy to na pewno. Ale także z gośćmi, z rodzicami. Jednak to jest praca z dużą grupą ludzi, którzy przyszli spędzić super dzień, w którym nie ma procedury tak naprawdę żadnej. Więc wydaje mi się, że, że no, ja w ogóle mm, sobie myślę, że jesteś też idealną osobą, która mogłaby kiedyś na moim szkoleniu taki panel poprowadzić właśnie, schemat rozmowy z trudnym gościem, którego trzeba przekonać do tego, że no właśnie, i tutaj tych sytuacji mogłybyśmy sobie...
Słuchaj, z wielką chęcią. <laughs> Gościem.
E, <laughs> O, naprawdę.
Słuchaj, podaj datę, będę. <laughs>
To, co właśnie uwielbiam um, w zawodzie wedding plannera, to jest to, że, że to jest zawód tak naprawdę, w którym nigdy nie startujemy bez doświadczenia. Bo każde doświadczenie, jakie mamy wcześniej, to w tej pracy z ludźmi możemy e, wykorzystać. Um, no a właśnie jak szczególnie czy masz jeszcze takie bardzo fajne doświadczenie w pracy e, na stażu w telewizji, jakbyś mogła mi powiedzieć, co na przykład stamtąd przeniosłaś do tego ślubnego świata?
Ojejku, to było bardzo dawno temu, <laughs> muszę sobie przypomnieć. Um, chyba to, co przyniosłam z telewizji, z tego, że pracowałam przy organizacji produkcji, to jest rozmowa właśnie z, z podwykonawcami, z gośćmi, z obsługą planu, ze wszystkim tak, żeby też to wszystko zorganizować, żeby działało. Więc wydaje mi się, że właśnie z tamtego czasu wyniosłam taką właśnie chęć do organizacji, takie zacięcie organizacyjne, bo mi się bardzo podobało to, że właśnie mogłam to wszystko tak właśnie spinać. Wiadomo, że były nade mną osoby, które, które mnie pilnowały, bo to był tylko staż, ale bardzo się cieszyłam, będąc częścią właśnie takiej komórki organizacyjnej.
A czemu własna agencja ślubna, a nie praca w telewizji jednak przy organizacji? Tutaj mamy śluby, tutaj mamy produkcję.
Śluby mi się bardziej podobają.
<laughs> Jednak.
<laughs> Tak, niż, niż programy telewizyjne.
Jedna z najczęstszych obiekcji początkujących wedding planerek na pytanie, na które najczęściej odpowiadam, to jest: Aga, ale co ja zrobię, jak na pierwszym spotkaniu pierwsza para się mnie spyta, ile ja już ślubów zorganizowałam? Jak to było u ciebie?
U mnie para nie zapytała.
Aha.
<laughs> Ale myślę, że to dlatego, że po twoim kursie byłam tak przygotowana i miałam taką też pewność siebie, że dam radę, że oni chyba to czuli. Jakby nie, nie było potrzeby pytać mnie, które to jest mój, jakby który to jest mój ślub.
O, to cieszę się, że o tym powiedziałaś, bo mam dokładnie takie same doświadczenia, że te pary, one po prostu wybierają nas jako osoby, z którymi, przy którym czują się dobrze, czują się pewnie, takie trochę świadkowe też oczywiście wiedzą, że mamy tą całą merytoryczną wiedzę, ale że to wcale nie jest najważniejsze, czy my tych ślubów na tym etapie zrobiłyśmy jeden, dwa, czy trzy, czy pięć, Że jednak ta, ta energia i ta autentyczność przyciąga. Zresztą też no, przyciąga ta historia, która za nami stoi. Nikt z nas nie zaczyna od tego, że będę wedding plannerem, a wcześniej nic nie przeżył, prawda?
Mhm.
Każdy, każda podróż, każda chwila, każdy związek, każda relacja uczy nas tego. I ja też lubię to porównanie, że organizacja ślubów to nie jest fizyka kwantowa, prawda? E, tutaj te miękkie umiejętności, które my bardzo często nabywamy też poza salą szkoleniową, są tak bardzo kluczowe. Oczekiwania versus rzeczywistość. Jak wyobrażałaś sobie zawód wedding plannera, a co cię w praktyce tak najbardziej zaskoczyło?
Wiesz co, kiedyś zawód wedding plannera kojarzył mi się tylko stricte z tym, co widać, z tą realizacją, czyli z tym romantyzmem, z tym glamour jakby podejściem, z akt, tak, dokładnie z tym sam, samą realizacją.
Z akcją.
Dopiero jakby na kursie dowiedziałam się, ile pracy za tym stoi. Od tabelek w Excelu, przez negocjacje, przez rozmowy, e, przez jakby szereg rzeczy, które musisz przejść, żeby ten ślub się rzeczywiście zdarzył. Ale spowodowało to, że ten zawód jeszcze bardziej mi się podoba, że jeszcze bardziej mi się spodobało jakby to, jak dużo musisz pracy w to włożyć, ale jaki jest efekt końcowy, ile za tym jeszcze stoi.
Mhm. O, ale miałam dokładnie tak samo. Kiedyś mi się wydawało, że osiemdziesiąt procent pracy wedding plannera to jest bieganie, jeżdżenie samochodem, załatwianie, umawianie, wybieranie kwiatków i tego wszystkiego, a dwadzieścia procent to jest papierkowa robota. Myślę, że jest na odwrót, że te proporcje są gdzieś tam mniej więcej odwrotne, ale też znalazłam sobie właśnie sposób na to, żeby ta biurokracja, że tak powiem, też mogła być przyjemna.
Oj tak. <laughs>
A co ty robisz, żeby ta praca za biurkiem była dla ciebie też taka energetyczna, ciekawa?
Zdecydowanie muzyka.
Mhm.
Puszczam sobie muzykę, wtedy mam wrażenie, że ta praca idzie mi szybciej do przodu. E, jestem bardziej w ogóle chyba kreatywna wtedy też. E, I jakoś przyjemniej mi, przyjemniej się pracuje. Albo jakiś film w tle. Jeżeli to jest jakaś taka praca rzeczywiście odtwórcza, gdzie, gdzie nie muszę się skupić, tylko na przykład, nie wiem, coś pokserować, podrukować, e, coś popakować, wtedy film dla mnie jakby sprawdza się idealnie, ponieważ jednocześnie odpoczywam, ale i pracuję, więc jakby dwa w jednym.
Tak, zapakujmy dwieście pięćdziesiąt buteleczek.
Tak.
Zielona dla pań, czerwona dla panów, do każdej karteczka.
Dokładnie. Film, start i lecimy.
<laughs>
I wtedy to tam, wiesz, chwila, moment i zrobione.
O tak, dokładnie. A powiedz mi, no bo sama jesteś w związku, jak twój partner w ogóle zareagował na twój zawód? Czy on nie miał gdzieś poczucia może, że to jakieś, wiesz, <laughs> aluzje?
<laughs> Aluzja. E, to, o to musiałabym się go zapytać.
Uh-huh.
<laughs> Ale nie, zareagował na to e, bardzo pozytywnie. Bardzo mnie wspierał, można powiedzieć, że na każdym etapie, zaczynając od tego, żeby zorganizować mój grafik, żebym mogła tam pojechać, przez potem tworzenie strony, sprawdzenie tej strony na przykład właśnie pod względem stylistycznym, czy nie ma w niej żadnych błędów, e, jakieś pomysły, przygotowanie przed pierwszą rozmową. Bardzo mi też pomógł przed pierwszą rozmową z klientem, ponieważ przeprowadził ze mną taką, ze mną taką rozmowę, pomógł mi napisać taki konspekt, ponieważ e, Już robi to na co dzień, więc mogłam go wykorzystać.
Hmm.
No i rzeczywiście jest dla mnie, jest dla mnie ogromnym wsparciem. Wiem też, że zawsze jak miał jakiś problem, czy przy samej realizacji, czy przy organizacji o koncepcji, on mi zawsze, zawsze pomoże.
Super. A jak już sama powiedziałaś o przygotowaniu do pierwszej pary, jak to wspominasz? Jak wspominasz ten moment, kiedy ci powiedzieli, że tak, że właśnie z tobą chcą zorganizować ten ślub?
Dosłownie skakałam ze szczęścia po mieszkaniu. Naprawdę, <laughs> naprawdę skakałam ze szczęścia po mieszkaniu.
O, ja mam znowu takie wspomnienie, że to było w restauracji w Sopocie i wyszłam i to był wieczór, zaczął padać śnieżek, ja się czułam jak Carrie Bradshaw w Seksie w Wielkim <laughs> Mieście, ale jest to rzeczywiście ta, taka chwila, której się absolutnie nie zapomina.
No.
A jaki jest wymarzony ślub, który chciałabyś zorganizować dla swoich klientów?
Wiesz co, z racji tego, że dużo podróżuję, to chyba chciałabym, żeby to był w jakiejś um, nietuzinkowej destynacji. E, nie wiem, może plaża, góry, coś takiego nie na co dzień spotykanego, na pewno nie w sali weselnej. E, chciałabym też, żeby miał przepiękne dekoracje i taki efekt też może mm, wow dla, e, dla gości, pod takim względem rozwiązań, których wcześniej nie były używane. Było jakieś multimedialne rozwiązania albo coś w tym stylu. Na pewno był, byłby to ślub, który nie byłby ślubem jednym z iluś tam, tylko on byłby taki właśnie wyjątkowy pod każdym względem.
Hmm. A masz jakiś taki radar, że w samolocie na pokładzie wypatrujesz nowożeńców albo jakichś świeżo zaręczonych, czy towarzyszy temu jakiś szampan dla wszystkich? Oczywiście żartuję, ale...
E, powiem Ci, że często jak latam na loty czarterowe, czyli na takie loty, gdzie biuro podróży wynajmuje nasz, naszą linię lotniczą, e, wśród pasażerów widać osoby, które albo są świeżo po zaręczynach, albo są świeżo po ślubie, e, gdyż tak mam wrażenie, że emanuje od nich właśnie taka, mm, taka miłość, chęć spędzenia czasu razem. Często są też sami, nie bez rodziny, bez dzieci. E, no i bardzo często też sami o tym mówią.
<laughs> No tak, trzeba się pochwalić, rock on the finger.
<laughs> Dokładnie, dokładnie tak.
<laughs> A powiedz mi, jak reagują osoby z twojej pracy, czyli właśnie na pokładzie samolotu, na to, że ty otworzyłaś agencję ślubną?
Są bardzo zaciekawieni. Mają mnóstwo pytań właśnie, jak to wygląda, czym się konkretnie zajmuje wedding planner, bo mam wrażenie, że to jeszcze nie jest taka dość popularna, yy, popularny zawód, yy, więc na pewno jest dużo, dużo, dużo pytań. Wiele osób u nas latających również, również łączy pracę stewardessy z jakimś innym zawodem. Na przykład cukiernik, kucharz, aktor, tancerka. Także jesteśmy naprawdę wszyscy, mam wrażenie, wielo, wielowymiarowi i wykonujemy wiele różnych prac poza lataniem.
Wow. A jak widzisz siebie na emeryturze? Myślisz, że e, masz na przykład jakieś, może jakiejś sali weselnej, czy o czymś więcej niż tylko e, właśnie taka mobilna praca wedding plannerki?
Jeszcze trochę mi daleko do emerytury, <laughs> ale na pewno nie chciałabym być osobą, która tylko, że powiem, siedzi i absolutnie nic robi. Powiem tak, sala weselna jest to bardzo kuszący, kusząca propozycja, fajny pomysł. Na pewno coś dla siebie znajdę, ale znając mnie, to jeszcze trzy razy albo i więcej zmieni mi się koncepcja <laughs> mojej przyszłości.
O tak. A powiedz mi, najtrudniejsza sytuacja, jaka spotkała cię na weselu?
Najtrudniejszą sytuacją byłaby chyba bójka. A ponieważ stanęłam jakby, nie byłam przy początku tej bójki, więc też nie wiedziałam, co się stało, kto zaczął, czyja to wina, jak ich rozdzielić, a poza tym też nie czułam się na siłach jako osoba, e, kobieta na szpilkach, która miałaby wejść między dwóch e, panów większych trzy razy ode mnie, żeby ich rozdzielać. Ale rzeczywiście był tam jakiś e, problem, który nie został do końca rozwiązany. E, ale tutaj z pomocą przyszli mi goście weselni, którzy, e, którzy rzeczywiście e, panów e, między sobą pogodzili.
O, a jak ty wyobrażasz sobie swój ślub?
Tak.
Nie masz takiego, takiej obawy, że jejku, jak zorganizujesz trzydzieści, pięćdziesiąt, sto ślubów dla innych, to... No właśnie, jaki będzie twój?
Mam wrażenie, że jak zorganizuję trzydzieści, pięćdziesiąt, sto ślubów, wtedy będę sama chyba wiedziała już dokładnie, czego chcę, że już przetestuję, można powiedzieć, to na innych, co mi się podoba personalnie, co mi się nie podoba i wtedy ta koncepcja mojego własnego ślubu tak mi się zarysuje, że już będę wiedziała, w co dokładnie uderzyć.
A myślisz, że w Polsce czy za granicą?
<laughs> Chyba jednak w Polsce. Ja sto dziesięć.
dziesięć osób czy sto dziesięć?
<laughs> Ja jednak jestem tradycjonalistką, jeżeli o to chodzi.
O, Biała, no to już czy biała suknia, to nie będę pytać.
Biała suknia, oczywiście, że tak. <laughs>
<laughs> Z poprawinami czy bez?
Z poprawinami, ale w ogrodzie, w domu.
Mhm.
Z grillem.
O, no tak, bo wy macie piękne sady, co? W których można było coś takiego zorganizować.
Tak, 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 tak.
Tata już zasadził drzewo, na którym będą ławki na imprezę.
<laughs> Na szczęście ławki już ma, ale nie z...
<laughs> Pewnie nie jedno.
<laughs>
<laughs> Co najbardziej doceniasz w zawodzie wedding plannera?
Chyba to, że jestem sama sobie szefem, że wybieram terminy, w których chcę pracować, w których chcę realizować dane, dane śluby, że mam wolne święta, czego mi na pewno bardzo brakuje w pracy stewardesy. Um, tu i tu nie mam wakacji w sezonie letnim, więc tak <laughs> nie jest to problem. E, no i chyba to, że tworzę coś, coś sama swojego, coś, co je, pod czym mogę się podpisać swoim imieniem i nazwiskiem i po prostu tworzyć to od zera tak, jak chcę i jak w to widzę.
O, tak. No zdecydowanie, no na pewno tutaj masz też takie ogromne porównanie, jak to jest, yy, pomimo tego, że zawód marzeń, ale jednak pracować według ściśle narzuconych zasad przez kogoś, a tutaj możesz sobie sama te wszystkie zasady tworzyć.
Dokładnie tak.
Cieszę się, że ci się to tak bardzo podoba. A jaką decyzję oceniasz najlepiej w zawodzie wedding plannera?
Zdecydowanie, że poszłam do ciebie na kurs.
Ojej. <laughs>
Naprawdę, bo e, nauczyłam się bardzo dużo i Dzięki tobie wiem, że chcę działać w tej, w tej materii. A jeżeli chodzi o najlepszą decyzję, którą podjęłam, zaczynając swoją własną agencję, rozkręcając swoją własną agencję, to jest chyba to, że postanowiłam jakby pokazać się w, w różnych, w różnych miejscach, tak? Na różnych właśnie portalach dla par młodych, na Instagramie, stworzyłam swoją stronę internetową, także jakby skupiłam się, nie skupiłam się na jednej tylko stronie internetowej, tylko rzeczywiście chciałam się pokazać w jak największej liczbie miejsc.
Tak, i to jest prawda też, że mm, uważam, że w ogóle dzisiaj nie doceniamy strony internetowej, że wydaje nam się, że ten Instagram to po prostu, czy inne social media załatwią nam wszystko. I czasami tak jest, ale jednak jak e, przeglądamy Instagram, to e, i my jak pokazujemy się tam jako agencja, to zawsze jesteśmy tam w ogromnym worku mnóstwa innych pięknych zdjęć, ciekawych historii. A jak klient wejdzie na naszą stronę internetową, to mamy takie swoje, czasami pięć sekund, czasami trzydzieści, czasami pięć minut, że klient ma szansę na taką trochę randkę z nami. Takie bycie z nami jeden na jeden, bo na tej naszej stronie, no to już nie ma nikogo innego. I, i też bardzo lubię, e, bardzo lubię tą formę, bo jednak oczywiście tam można przejść i z Instagramu, czy z innego miejsca, ale jednak właśnie to i myślę, że to też jest u ciebie um, bardzo, bardzo fajnie zrobione od początku, że pomimo tego, że dzisiaj wszyscy mówimy tylko o social mediach, to ty jednak nie zaniedbałaś tego koru, jakim jest strona, gdzie tylko ty jesteś gwiazdą. <laughs>
Dokładnie tak, jest tam mnóstwo moich zdjęć. <laughs>
O, a czego ci życzyć?
Um, czego mi życzyć? Chyba tyle lądowań, ile startów i samych pięknych realizacji.
O, to tego właśnie ci życzę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.